Dziś rozpoczęły się targi sadownictwa i warzywnictwa w Kielcach. Mamy czterystu pięćdziesięciu sześciu wystawców, siedemdziesięciu dwóch z zagranicy, z osiemnastu państw. Wystawa rozciąga się na przestrzeni trzech hektarów. Podczas targów odbędzie się sześć konferencji. Tradycyjna, sadownicza, truskawkowa, warzywnicza, nowość maszynowa i o uprawie winorośli. Mamy też dwie już w zeszłym roku dodatkowe atrakcje, poletka sadownicze i jagodowe z nowoczesnym uzbrojeniem takim, o którym każdy ogrodnik może pomarzyć. Spodziewamy się około piętnastu tysięcy odwiedzających.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest rokiem nowości. Mamy powrót Ridomilu Gold w nowej odsłonie jako Ridomil Gold R, czyli zawiera znaną bardzo dobrze Państwu, bardzo mocną systemiczną substancję aktywną, którą jest metalaksyl M, w połączeniu właśnie z miedzią w postaci tlenochlorku miedzi, przeciwko właśnie zarazie ziemniaka, przeciwko mączniakowi rzekomemu. No i rejestracja tutaj, myślę, również bardzo ciekawa, ponieważ są to oczywiście ziemniaki, cebula, pomidory uprawiane w szklarniach, jak i również winorośl, która się coraz bardziej rozwija także w naszym kraju.
Jesteśmy już po raz kolejny na targach T S W w Kielcach. piętnasta edycja, dużo odwiedzających, dużo zapytań o różny asortyment naszych produktów, przede wszystkim o produkty biologiczne, bo ta tendencja, która utrzymuje się w całej Europie i też przechodzi do Polski, to rzeczywiście produkty mikrobiologiczne. W tym sezonie promujemy ponownie jak w poprzednim nasze rozwiązanie z zeszłego roku, które zostało wyróżnione w konkursie na, nagrodą profesora Pieniążka, czyli produkt Bacto Profos, ale mamy również nowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o siarkę w płynie, siarka połączona z, terpena, z terpenami. Fajne, ciekawe rozwiązanie, dużo pytań, dużo zapytań. Mamy nadzieję, że przełoży się to również na sprzedaże i, i tego jesteśmy pewni.
W tym roku wprowadzamy na, na nasz krajowy rynek trzy nowości. E, są to produkty typu Decistrap, dedykowane do zwalczania nasionnicy trześniówki oraz do muszki plamoskrzydłej, potocznie zwanej drosofilą. Drugą nowością jest produkt e, dedykowany do upraw szklarniowych przeciwko skośnikowi tucie absolucie. I trzecią naszą nowością jest właściwie program komputerowy do zarządzania pozostałościami i to produkt jest Resiu. Program Resiu jest jedynym programem, który pozwala zarządzać pozostałościami. W produkcie tym możemy zaplanować Tak nasze zabiegi, by było jak najmniej pozostałości ostatecznie podczas zbioru. W tym samym programie możemy dostosować się do określonego odbiorca, do sieci handlowej. Dzięki temu możemy, ustawiając odpowiednio program, przewidzieć dwie pozostałości, trzy pozostałości albo zero pozostałości podczas zbioru.
My tutaj, firma Agrii, promujemy markę nawozów dolistnych Folik. Nasza polska produkcja w tym sezonie mocno stawiamy zarówno w uprawach sadowniczych, jak i warzywniczych na naszą linię L S. To są nawozy, skład-, w których składniki kompleksowane są lignosulfonianami, czyli naturalnymi składnikami komple-, kompleksującymi minerały. Są to składniki, które zarówno poprawiają przyswajanie składników odżywczych, jak również sprawiają, że nawozy są bardziej bezpieczne i delikatniejsze dla roślin uprawnych.
Firma nasza obchodzi dziś, dziś w tym roku dziesięciolecie swojej działalności. Po tych dziesięciu latach jesteśmy naprawdę znaczącym producentem środków ochrony roślin nie tylko w kraju, ale także za granicą. Na dzień dzisiejszy prowadzimy eksport do ponad dwudziestu siedmiu, ośmiu krajów, gdzie mamy sprzedaż produktów zarówno do działalności takiej typowo rolniczej, czyli do takich upraw jak pszenica, rzepak, burak, ale również nasze portfolio cały czas rozwija się w kierunku produktów do upraw sadowniczych i warzywniczych, a to dzisiejsze spotkanie jest poświęcone właśnie tym uprawom specjalistycznym.
Nowości, które dzisiaj prezentujemy, to rozwiązania do upraw sadowniczych, to rozwiązania również w uprawach jagodowych i uprawach warzywniczych. Z nowości przeznaczonych do upraw ogrodniczych prezentujemy preparat Mimik, nowy insektycyd do zwalczania zwójek, larw, które wychodzą po przezimowaniu. Bardzo silne działanie larwobójcze, ale pojawia się też bardzo wiele pytań o rozwiązania biologiczne, o rozwiązania naturalne i tutaj odpowiedzią na te zapytania jest nasz nowy preparat Mewalon, fungicyd, który nie pozostawia żadnych pozostałości w owocach, zarejestrowany do zwalczania szarej pleśni i gorzkiej zgnilizny jabłek. W uprawach jagodowych i w warzywach dużo rozmawiamy o biostymulatorach, ale bardzo dużym zainteresowaniem cieszy się nasz nowy preparat Encera, zawierający bakterie azotowe i pokazujemy jego zastosowanie nie tylko, dostarcza, nie tylko dostarczające azot, ale również i działanie biostymulujące.
Olbrzymie zainteresowanie, bardzo dużo odwiedzających. Cieszy nas to, jesteśmy tu dla Państwa, spotykamy się z Wami, rozmawiamy, ale też i przekazujemy informacje na temat nowych rozwiązań, produktów, które dla Państwa wprowadzamy. Jednym z takich produktów w tym sezonie będzie Selektyk, przydatne narzędzie w gruszach. O tym mówię podczas wykładu i naszych konferencji sadowniczych, które dla Państwa przygotujemy w terenie. Poza tym produkty wspomagające ochronę i takie przydatne do produkcji zero pozostałości, między innymi A S X miedź systemiczna, Wiflo miedź bor, ale również i produkty oparte na srebrze, które wprowadziliśmy do oferty w ubiegłym sezonie. To wszystko cieszy się dużą popularnością i o to Państwo pytacie.